Powiat działdowski nie lubi przestrzelać się finansowo. Złotówki są liczone, zadania zlecane i szczegółowo rozliczane. Wykonanie ich w 2022 roku ma przebiegać równie sprawnie.
Będą to oczywiście drogi, które co roku są na dość wysokim poziomie, jeśli chodzi o ilość tych dróg i kwoty, a mianowicie dokończenie drugiego etapu, drugi etap drogi Kurki-Petrykozy za kwotę prawie 8 milionów złotych. Tu mamy zabezpieczone środki, bo z Polskiego Ładu otrzymaliśmy już pieniądze. Ale również planujemy drugi etap ulicy Leśnej, czyli do Malinowa. <clears throat> Następnie ulicę Żeromskiego w Lidzbarku, ulicę Lipową w Płośnicy, ulicę Księżodworską. Także tych dróg jest dość sporo.
Dobra nawierzchnia przekłada się na bezpieczne i komfortowe podróże do domu, pracy i te turystyczne. Samorząd ma głowę pełną zamiarów i projektów, nie tylko drogowych.
Jesteśmy w trakcie realizacji inwestycji budowlanych, a mianowicie przebudowa sali gimnastycznej na ulicy Pocztowej, która z problemami, ale jest kontynuowana. Mamy nadzieję, że do wiosny uda się ją zakończyć. I również termomodernizacja głównego budynku w Malinowie, w zespole szkół, która w tej chwili jest w trakcie i nie ma na razie żadnych obaw co do realizacji, czasu realizacji i jakości tych robót.
Jest informacja i o możliwości pozyskania dofinansowania z Regionalnego Programu Operacyjnego. Przeznaczenie pieniędzy nie jest zagadką. Środki miałyby zabezpieczyć termomodernizację internatu i budynku dydaktycznego w Malinowie oraz Domu Pomocy Społecznej w Uzdowie. Fundusze zaczynają płynąć i z innych źródeł, i na inne cele.
Pojawia się PROW, Program Rozwoju Obszarów Wiejskich, który po raz pierwszy powiaty będą mogły w nim uczestniczyć, jak i również w Polskim Ładzie są zabezpieczone środki dla tak zwanych środowisk popegeerowskich, czyli na przykład drogi na terenach popegeerowskich, również powiat będzie mógł realizować i aplikować o te pieniądze.
Styczeń to wymagający miesiąc dla samorządów, przedsiębiorców i budżetu domowego. Po grudniowych wydatkach czas ruszyć z kopyta, by portfel nie świecił pustkami przez cały rok.